Witam szanownych widzów kanału Skydive Atmosfera. Mam nadzieję, że Shorts zachęcił i zanęcił ciekawość i że teraz mogę spokojnie omówić dwa incydenty, w których powstała podkowa. Podkowa przez skoczków uważana jest za jedną z sytuacji najbardziej niebezpiecznych i faktycznie jest jedną z najbardziej niebezpiecznych. Może nie jest najbardziej, ale jest bardzo niebezpieczna, dlatego że wiąże się z ryzykiem tego, że spadochron zapasowy może splątać się z głównym spadochronem, który sobie nad głową gdzieś tam tańczy. W obu przypadkach, w obu tych filmach mamy sytuację, w której uczeń wyrzuca pilocik w sposób nieprawidłowy i jest to powiązane również z tym, że jest nieprawidłowa sylwetka, w której stopa znajduje się zbyt blisko kieszonki od pilocika i zbyt blisko samego pilocika. To są rzeczy, które najczęściej kończą się te sytuacje wyrzuceniem pilocika nieprawidłowym kończą się na samym przyssaniu, czyli że pilocik przez chwilę pozostaje w strefie zawirowań za tułowiem skoczka, a potem się wydostaje i prawidłowo działa. Przy czym oczywiście to jest najlepszy scenariusz, natomiast gorszy jest taki, kiedy właśnie nas złapie za rękę, kiedy złapie nas za kamerę albo złapie nas za nogę. W każdej z tych sytuacji jest troszkę inna konfiguracja, troszkę inna podkowa, wszystkie one są bardzo niebezpieczne. Uważam, że ta, która jest na nodze, należy do jednych z dość niebezpiecznych, ale jest dość dobrze wyeksponowany spadochron zapasowy, dlatego że paczka znajduje się raczej bliżej nóg niż bliżej samego pokrowca od zapasowego spadochronu. W związku z tym zazwyczaj jest problem samego pilocika i wrzucenie pilocika jest bardzo istotnym elementem szkolenia spadochronowego, chociaż konstrukcyjnie jest bardzo prosty, BOC, to wymaga od nas pewnego zrozumienia tego, w jaki sposób działa. Dlatego wyciąganie pilocika powinno być zrobione jednym płynnym ruchem. Pilocik powinien być puszczony na godzinie drugiej, dlatego że w tym momencie wyrzucamy to w miejsce, w którym jest najbardziej niezmącony strumień powietrza. Jeżeli są po bokach instruktorzy, to niechlujne wyrzucenie tego na bok, jak coś, z czego się próbujemy, czego się boimy, możemy temu instruktorowi wrzucić to akurat w kamerę, natomiast jak sami skaczemy, to jest to bardzo prawdopodobne, że zawsze skończy się nam na przyssaniu, a może właśnie skończyć się również na podkowie. W przypadku pierwszym, w bardzo pięknym pejzażu, w bardzo ładnych widoczkach jest skok, w którym jeden z ostatnich poziomów, studentka bardzo ładnie spada, natomiast w momencie, kiedy otwiera spadochron, robi coś dziwnego i faktycznie czegoś takiego jeszcze nie widziałem i zastanawiam się, skąd to się mogło wziąć, dlatego że najpierw wyciąga, wygląda, że nie może znaleźć pilocika, kiedy pilocik znalazła, najpierw go wyciąga do dołu, przez chwilę go trzyma pod pokrowcem, dopiero potem widać, jak wyskakuje tasiemka, pilocik uderza o stopę, tasiemka przelatuje, owija się wokół stopy, no i mamy scenariusz tego, że następuje z tego przyssanie. W drugim przypadku, skoku o niższym poziomie, pierwszym do trzeciego, studentka Wydaje mi się, że ma przytrzymaną rękę przez instruktora przez chwilę, dlatego że to, w jaki sposób jest zamknięta dłoń na przedramieniu, wskazywałoby, że instruktor pomaga znaleźć pilocik i dopiero po chwili, kiedy się orientuje, że studentka już wyciągnęła ten pilocik, bo ona faktycznie wyciągnęła ruchem nadgarstka pilocik z kieszonki BOC, pilocik już znowu z niego wyskoczyła tasiemka, już pracował i uderzył o stopę, która tam się pojawiła wrednie w złym momencie i dopiero wtedy widać zmianę chwytu, że instruktor bierze chwyt do ciągnięcia ręki, do odprowadzenia ręki studentki do otwarcia. Trudno jest powiedzieć, czy i to nie chodzi o poszukiwanie winnych, chodzi o zrozumienie pewnego mechanizmu, że ruch otwierania spadochronu powinien być szczególnie uważnie ćwiczony, nie tylko przez samych skoczków, którzy zaczynają swoje skoki spadochronowe, ale również przez doświadczonych, dlatego że w trakcie, kiedy skaczemy, troszeczkę nam się następują różnego rodzaju aberracje pozycji i coraz bardziej niechlujne wyrzucanie pilocika, które może doprowadzić do różnego rodzaju konsekwencji, w tym tych bardziej tragicznych. W związku z tym tutaj mamy rzecz taką. W jednym i drugim przypadku przyczyną tej podkowy było nieprawidłowe wyciągnięcie pilocika, przytrzymanie go w strefie zawirowania powietrza przez krótki moment, co wystarczyło, żeby tasiemka wyszła z samego ułożonego pilocika i żeby akurat pętla zawiązała się wokół stopy ucznia. Potem już jest to, co zastanowiłbym się bardzo mocno, jak to zwięźle opisać. W pierwszym przypadku uważam, że zachowanie do pewnego momentu było prawidłowe, a potem już instruktor powinien zostawić swojego studenta. Oczywiście to, co teraz mówię, będzie się wydawało, że jest to obrazoburcze, że to nie tak się nie powinno mówić, że dlatego, że instruktor powinien bronić swojego skoczka. Owszem, tak, ale ten skoczek jest przytomny. Ten skoczek jest przytomny, ten skoczek ma uchwyty swoje i został wyszkolony do tego, żeby na wysokości decyzyjnej, czyli czy to jest w metrach wyrażone 1000 metrów, czy 3000 stóp, jeśli chodzi o szkolenie w stopach, na tej wysokości decyzyjnej skoczek ma podjąć swoją procedurę. A instruktor ma tak zwany hardback, czyli ma ten moment, w którym powinien już przestać walczyć o swojego studenta, oddalić się od niego, dlatego że tak naprawdę utrudniamy pracę studentowi. Jeżeli student nas ciągle widzi, już wspominałem o tym w niektórych filmach, to jest niejako cały czas niesie nadzieję, że ten instruktor coś pomaga. I jest też zawieszenie w czasie, dlatego że kiedy mamy jakiś problem, nasz mózg w ten sposób działa, że tracimy poczucie upływu czasu, a więc także tracimy poczucie upływu wysokości. Moim zdaniem do wysokości harddeck, czyli do wysokości 1200 metrów, 4000 stóp, instruktor powinien spróbować pomóc i od tego momentu już zostawić studenta. Jest to w tym momencie informacja do studenta, że on ma zająć się sobą. I po to są prowadzone szkolenia teoretyczne, po to są prowadzone ćwiczenia na uprzęży, że kiedy jest podkowa, to ewidentnie spadochron nie wygląda, jak powinien wyglądać, już na pewno nie jest sterowny. W związku z tym, jeżeli nie ma żadnego spadochronu nad głową albo to, co lata, nie wygląda zupełnie jak spadochron, student powinien przystąpić do procedury awaryjnej. Ma to zrobić najpóźniej na wysokości 1000 metrów.
Jeżeli na tej wysokości ciągle z nim się kotłuje jego instruktor, to nawet jeżeli to powstaje dodatkowe ryzyko. Zwróćcie proszę uwagę, w tym filmie pierwszym, chociaż to trudno jest zobaczyć, prawie spadochron otwierając zapasowy spadochron, prawie urwał głowę temu instruktorowi. Widać, że kask mu zsunął się, dopiero zanim otworzył zapas, poprawił sobie kask, dopiero wtedy otworzył zapas. Co było dobrą decyzją, dlatego że wisiał na wysokości trochę ponad 200 metrów na tym zapasie. W związku z tym to na pewno nie była wysokość, żeby otwierać spadochron główny. Ale też ta kotłowanina, kiedy linki dookoła tańczą, kiedy się coś się dzieje nieprawidłowego, to jest zagrożenie nie tylko dla instruktora, ale też dla studenta. Gdyby ten instruktor miał owinięte pętle wokół głowy, to nie dość, że prawdopodobnie zginąłby w momencie otwarcia zapasowego spadochronu, to jeszcze jego zwłoki wisiałyby na tym spadochronie głównym i na zapasie od tej studentki. Więc mogą być komplikacje wszelkiego rodzaju. To, co widzimy w internecie, to widzimy scenariusze, które przebiegły prawidłowo. Jeżeli coś przebiegło nieprawidłowo, to jest zbanowane, to nie istnieje w przestrzeni łatwej do poglądania, to raczej jest już znowu do oglądania na jakichś filmach, które ludzie mają jakieś własne kolekcje, chociaż akurat ja tej kolekcji nie mam. Więc raczej to po prostu ten materiał pozostaje w komisjach, które badają wypadki lotnicze. I być może też dobrze. Natomiast warto zrozumieć, że to pewna statystyka, pewna oglądalność tego, co widzimy, może wykreować w nas iluzję, że to jest prawidłowe postępowanie. Otóż widzimy tylko te scenariusze, które akurat zakończyły się prawidłowo. I na podstawie tego możemy wyciągnąć błędne wnioski, że to był dobry sposób. Niejednokrotnie się temperuje młodych instruktorów, żeby oni się nie czuli latającymi bogami. Tak naprawdę praca instruktora AFF to jest praca, która tylko w części opiera się o jego umiejętności latania w powietrzu. Większość pracy, którą wykonuje instruktor AFF, to jest normalna praca instruktora, czyli przygotowanie studenta do jego skoku. Czyli oprócz tej części, która ma służyć do umiejętności przemieszczania się w powietrzu i kontrolowania własnego ciała, jest cała gama rzeczy, które pokrywają się w wszystkich innych kursach, między innymi o tego, jak spadochron sprawdzić, jak się go ewentualnie pozbyć i otworzyć spadochron zapasowy. W związku z tym praca instruktora w powietrzu powinna również być w pewnym stopniu zdefiniowana tym, jak on pracował na ziemi. Jeżeli przygotował sobie dobrze studenta, jeżeli ufa w to, że jego trening jest prawidłowy, został przeprowadzony wystarczająco dokładnie i że student w sytuacji awaryjnej postąpi prawidłowo, to w tym momencie z większym spokojem może zostawić tego studenta, żeby dać mu czas, bo już tego czasu zabrakło instruktorowi. Nie możemy walczyć do końca, bo końcem jest po prostu uderzenie w ziemię. Nie możemy walczyć nawet do tego momentu, kiedy aktywują nam spadochrony zapasowe automaty, bo to jest nie tylko, że będzie kolizja na bardzo małej wysokości. Trzeba wiedzieć, kiedy zejść ze sceny niepokonanym i kiedy skończyć walkę o studenta. Więc w tym przypadku pierwszego instruktora wydaje mi się, że walka trwała zbyt długo. Tym bardziej, że to nie był pierwszy skok tego studenta, widać, że był któryś kolejny skok. W związku z tym można powiedzieć, że najprawdopodobniej też jarzenie było o wiele lepsze niż w przypadku pierwszego skoku. I wszystko przebiegło W miarę prawidłowo, chociaż było parę ścieżek właśnie ta z próbą zgarotowania instruktora w momencie, kiedy linki od głównego spadochronu podeszły mu pod szyję, ale wszystko przebiegło prawidłowo. Jednak tą drogą moim zdaniem instruktorzy nie powinni podążać. Uważam, że można puścić studenta. Niestety miałem też sytuację, w której mój student tak samo zrobił, kiedy wyciągał pilocik, wyciągnął go niechlujnie, puścił go bardzo blisko pokrowca, a akurat nogami tam, że sobie też machnął. Jest to reakcja też, ta machania nogami polega na tym, że student chce sobie pomóc i podnosi tyłek do góry wraz z pokrowcem, bo mu się wydaje, że w ten sposób będzie można łatwiej znaleźć pilocik. Jest wręcz odwrotnie, dlatego że jak podnosimy pokrowiec z wypiętym tyłkiem, to w tym momencie luzują nam się łączniki, które trzymają pokrowiec przy naszych biodrach. Wygięciem bioder, prawidłowym wygięciem ciała przyciągamy pokrowiec do tułowia i jest łatwiej znaleźć pilocik niż kiedy tyłek wypinamy. Natomiast wypinanie tyłka powoduje, że pokrowiec się przemieszcza jeszcze na plecach dalej w lewą stronę, jest go o wiele trudniej znaleźć. W związku z tym prawidłowa sylwetka przy otwarciu i to wypięcie zamiast wygięcia powoduje również to, że potem się noga przygina, ta prawa najczęściej, bo to prawa się pojawia najczęściej przy pilociku, a nie lewa. W związku z tym to jest coś, co powinniśmy zwrócić uwagę szczególnie na treningu naziemnym. W momencie, kiedy sięgamy po pilocik, pozycja ciała powinna być ładna. Ale to jest łatwo tak powiedzieć w większości sytuacji, jak patrzę, to jest tak, kiedy jest trening wyciągania pilocika, student ma bardzo ładną sylwetkę. Natomiast kiedy jest moment otwarcia spadochronu, student ma kiepską sylwetkę. Dlaczego? Dlatego, że kiedy jest trening, to jest tylko trening. Natomiast kiedy jest otwarcie, to on sobie właśnie tą ręką ratuje życie. Ta ręka jest teraz najważniejsza, w związku z tym trzeba się wtedy też zgiąć, trzeba wypiąć tyłek i sięgnąć po pilocik. To jest niemal pewne, że takie coś będzie i trzeba to robić na ziemi, trzeba to robić z pokrowcem, trzeba to robić tak, żeby student wiedział, w jaki sposób wrzucać pilocik, żeby jak najczęściej to przepracowywać, aby do tego czegoś nie doszło. Prawidłowa sylwetka przy otwarciu. Prawidłowe odprowadzenie pilocika tak, żeby pracował w strugach jak najbardziej laminarnych, żeby mógł być niezmącony, jeżeli chodzi o jego działanie. Niezwłoczne wyciągnięcie pilocika, czyli nie to tak, że sobie wysuwamy go kawałek, zatrzymamy sobie go przy pieprzące, a dopiero potem dokończamy tą pracę, tylko jest to niezwłoczne wyciągnięcie jednym płynnym ruchem, które powinno być trenowane na ziemi, czy to na atrapie, czy to na prawdziwym spadochronie. Uważam, że na atrapie i na prawdziwym spadochronie i na każdym nowym spadochronie, który skoczek dostaje w początkowej fazie szkolenia, powinien się położyć, powinien sobie wyrzucić pilocik, instruktor albo kolega, kto wie, jak to zrobić, powinien złożyć pilocik, włożyć z powrotem. Ze 2-3 próby powinny się przydać na przyszłość i powinny być stałym elementem szkolenia, jeśli chodzi o skoki spadochronowe. Mam nadzieję, że mniej więcej wyjaśniłem, o co chodzi. Mam nadzieję, że to, co jest najważniejsze z tego wszystkiego, co chciałem Wam przekazać, to jest to, że podkowa nie jest tak łatwo sobie zrobić podkowę.
Ale niechlujne wyrzucenie pilocika, brak treningu wyrzucenia pilocika może spowodować nie tylko podkowę, ale również przyssanie, które będzie trwało dłużej niż się spodziewamy. Do tego stopnia, że otworzymy spadochron zapasowy i będziemy mieli dwa spadochrony, albo będziemy się kotłowali z tym przyssaniem do momentu, kiedy automat zadziała. Także wyciąganie pilocika, szczególnie w systemie BOC, wymaga dużego treningu i przygotowania skoczka. Dziękuję serdecznie. A teraz popremierowo, pofilmowo jeszcze mam tutaj serdeczne pozdrowienie. Jest tutaj też trójka widzów, która być może nie za bardzo klei, o czym ja mówię na tych filmach, ale podobno wiernie słucha tego, o czym mówię. Pozdrowienia dla Alicji, która zajmuje się Nikodemem i Filipem. Mam nadzieję, że to spokojny głos, który staram się opowiadać o tym, co się dzieje na filmach, jest dla Was ciekawszy niż bajki. Mam nadzieję, że dla ludzi też nie są bajki, tylko to jest coś, co zostawia im w głowie coś po tym oglądaniu tych filmów. Mam taką nadzieję. W każdym razie poszukujcie spokoju, odpowiedzi i wyważonych opinii. Przyda się w tym zwariowanym świecie bardziej niż rozkrzyczane filmy i bajki, które serwowane są w innych miejscach, a najbardziej w telewizji. Pozdrawiam Was serdecznie. O, jestem specjalnie z Pokiem. Poka też znacie pewnie.